Witam Państwa bardzo serdecznie. No, możemy się dowiedzieć, drodzy Państwo, że Polska żyje kolejnym skandalem. Cała Polska żyje kolejnym skandalem. Na co to te firmy wydały te pieniądze z K P O? Krajowy Plan Odbudowy po Plajdemii. Na co to oni wydali te pieniądze? Czy oni uczciwie te pieniądze wydali? Czy ktoś im pozwolił wydać pieniądze na rzeczy, które w gruncie e, rzeczy nie służą wcale odbudowie gospodarki, co najwyżej pomnażają majątek tych, którzy te pieniądze dostali, no bo tu kupiono sobie, prawda, i jachty, i meble, i jakieś sauny, solarium, wirtualne strzelnice, platformę do gry w brydża, co zdumiewające nawet, drodzy Państwo, takie dofinansowanie otrzymał klub Swingersów. To już zmieniam celowo oczywiście tę nazwę. No te pieniążki poszły na przeróżne rzeczy. Do całej sprawy odniósł się nawet Marcinek Kierwiński. Marcin Kierwiński to on powiedział, że on się teraz sprawą zajmuje i tu polecą głowy, nie tylko jedna głowa tam jakaś spadnie, prawda? Tu wiele głów poleci, bo Marcin się za to zabiera, a jak się Marcin, z, prawda, za coś zabiera, jak sobie tam jeszcze chlapnie wieczorem, to rano to może się dziać tutaj w tym kraju naprawdę rzeczy niewyobrażalne. Tu nawet panowie w czarnych kominiarkach mogą przyjechać. No tak to może być, drodzy Państwo. Ja myślę, że najbardziej ucierpią znowu ci, którzy w tej sprawie będą mieli coś do powiedzenia, no ale to już zostawiamy na uboczu, bo wiadomo, wiadomo, że z Marcinem się nie dyskutuje. Ale drodzy Państwo, jedna głowa już poleciała, prawda? I poleciała y, głowa, y, która za to odpowiedzialna nie była. Otóż, drodzy Państwo, szefowa Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, y, niejaka pani Katarzyna Duber-Stachurska, opublikowała gdzieś tam w mediach społecznościowych wpis, dlatego że ona poniosła odpowiedzialność za to, co się stało z tymi pieniędzmi z K P O, ale ona powiedziała, że P A R P jest agencją wykonawczą, nie podejmuje decyzji o programach, nie ustala kryteriów przyznawania dofinansowania, wszystkie procedury, regulaminy i umowy są zatwierdzane przez Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. Agencja nie ma samodzielności w tym zakresie i tak też było w przypadku K P O. W gruncie rzeczy ta pomoc była kierowana głównie do branży hotelarskiej i gastronomicznej. No i to jest rzecz bardzo interesująca, drodzy Państwo, ciekawa, bo zaraz, gdy ta afera, prawda, rozpętała się, prawda, ten skandal, skandal z łaciny, to przypominam, To jest upadek, to ogłoszono publicznie i Tusk, i cała Koalicja Obywatelska, że winę za te tak zwane roztrwonienie tych środków przyznanych przez K P O, o czym mówiliśmy w niedawnym filmie na kanale, ale ponosi właśnie P A R P. I to jest, drodzy Państwo, sprawa niebywała. Wszyscy się wyparli, oczywiście, przerzucili winę na, wszystko wskazuje na to, Bogu ducha winną dziewczynę, która była szefową P A R P-u, Katarzynę Duber-Stachurską. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej zatwierdziło nawet, jak donosi pani Katarzyna Duber-Stachurska, zatwierdziło nawet sposób opisu faktury z wydatkami, nadzorowało codziennie realizację programu. Co więcej, ministerstwo wiedziało o łodziach, wiedziało o łodziach, ponieważ odpowiadało na pytanie operatorów, czy łodzie z silnikiem spalinowym mogły być dopuszczane. O tym donosi Katarzyna Duber-Stachurska. Oficjalnie mówi, że oni to wiedzieli przecież, że te przepisy zostały celowo skonstruowane. Jak to się mówi, prawda? Były to przepisy tak zwane gumowe, które można było nagiąć w zależności od prywatnych potrzeb. Pani minister zapewniła przedsiębiorców, że osobiście interweniowała, by poluzować pierwotne zasady, żeby środki płynęły sprawniej i szybciej. Kontrolę pani minister zleci, zleciła tym samym osobom, tak, które zajmują się programem od półtora roku, czyli poleciła im skontrolować samych siebie. Była szefowa P A R P-u, zwolniona całkiem niedawno, podkreśliła, że kierowany przez Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz resort ponosi odpowiedzialność za K P O i wszystkie inne programy ze środków europejskich, które na bieżąco kontroluje. Tak ta sprawa, drodzy Państwo, wygląda. Do tej sprawy oczywiście odnosi się także Kierwiński, bo Ministerstwo, y, prawda, y, Funduszy i Polityki Regionalnej się wypiera, że to wcale nie jest prawda, drodzy Państwo. Y, to nie jest prawda, że tutaj myśmy to wiedzieli o tym, że tam ktoś łodzie kupi. Nie, absolutnie. To jest wina tylko byłej szefowej P A R P-u. Kierwiński mówi natomiast, drodzy Państwo, że odpowiadając na pytanie oczywiście związane z przyznawaniem środków K P O w tej branży hotelarskiej i gastronomicznej, z całą pewnością pani prezes Katarzyna Duber-Stachurska, odwołana w lipcu szefowa P A R P, bierze odpowiedzialność za to, w jaki sposób były wydatkowane te pieniądze. Jeśli mówi, że mogło dojść do jakichś nieprawidłowości, to dobrze, że jej głowa spadła, ale wcale nie jest powiedziane, że to jest ostatnia głowa, która spadnie w tej sprawie. Tutaj Marcin Kierwiński oczywiście ostrzega.
Minister dodał, że ostateczne decyzje będą należeć do premiera. Wszyscy, którzy znają Donalda Tuska, wiedzą, że on w takich sprawach zachowuje się w sposób bardzo zdecydowany i bardzo twardy. To on osobiście odblokował te pieniądze. Pieniądze, które dla Polaków blokował PiS. I zaczyna się już ten teatrzyk rozkręcać. To nie my, to oni, prawda? Tutaj jakaś pani z PARP-u podjęła decyzję o tym, że, prawda, nagięła zasady tutaj, nadzorowała cały projekt, gdy ona sama mówi, że to jest tylko, prawda, organizacja wykonawcza, czyli robi to wszystko w gruncie rzeczy, co tam ministerstwo sobie zażyczy. Zresztą tak jak Tusk robi to wszędzie, prawda, bo macki Tuska sięgają w każde dosłownie miejsce. No może nie w to miejsce, żeby mógł odwołać akurat, czy unieważnić wybory prezydenckie w tym kraju, no bo wyżej tutaj stoi oczywiście agentura Stanów Zjednoczonych, no ale generalnie rzecz biorąc, drodzy Państwo, dziś krokodyle łzy wylewają ci, którzy bronili złodziejstwa w Funduszu Sprawiedliwości, w Willi Plus i tysiącu innych pisowskich programów. To jest po prostu coś niesamowitego, jak oni są bezczelni, aroganccy. A myśmy tutaj te pieniążki przyznane przez Unię Europejską łaskawie tutaj Polakom dali w trosce o to, żeby mogli swoje firmy uratować, prawda, z uwagi na straty doznane w czasie pandemii. Przypomnijmy, że Unia Europejska te pieniądze Polsce dała, ale tylko wówczas, gdy władzę w Polsce przejmie, miały być wręczone Polsce oczywiście tylko wówczas, kiedy władzę w Polsce przejmie Tusk, tak, bo Prawo i Sprawiedliwość w swoim czasie, w czasie swoich rządów łamało prawo. Więc, drodzy Państwo, przyszedł Tusk, pieniądze wpłynęły, prawda, z Unii Europejskiej, ale prawo, i jeśli chodzi o kwestię wymiaru sprawiedliwości, to się nie zmieniło. Ja przynajmniej nie zauważyłem. No ale mamy, drodzy Państwo, to przerzucanie się teraz winą, czyli klasyczna sytuacja. Pani straciła posadę, czyli spadła głowa, jak mówi Kierwiński, spadną jeszcze inne głowy, ale i tak się nie dowiemy w gruncie rzeczy, co tam się stało. Ale, drodzy Państwo, najważniejsze jest to, że powstał czarny rynek. Proszę sobie wyobrazić, powstał czarny rynek. Na tym rynku, to jest ciekawa sytuacja tutaj, w ubiegłym roku w mediach społecznościowych powstała grupa, na której ludzie chcieli kupować przedsiębiorstwa. Celem było prawdopodobnie wyłudzenie środków z Krajowego Planu Odbudowy. I to jest, wydaje mi się, fantastyczna informacja. Nadzór nad powstawaniem tych grup prawdopodobnie miała też była szefowa PARP-u. No, ja myślę, że tak. Ale to są, drodzy Państwo, tylko domniemania, no bo to wiadomo, że jak ktoś grupę zakłada, Na Facebooku, bo została założona taka grupa na Facebooku, na niej publikowane były oferty zakupu spółek z branży hotelarskiej i gastronomicznej. Potencjalni kupcy mieli dwa warunki, które mogły, musiały być niezbędne do uzyskania dofinansowania z K P O. Firmy musiały odnotować spadek przynajmniej dwudziestu procent przychodów w czasie pandemii oraz posiadać odpowiedni numer P K D. Polska Klasyfikacja Działalności. Nie, nie wiadomo oczywiście, czy jakakolwiek transakcja została sfinalizowana, bo się tego, drodzy Państwo, nie dowiemy. Rok temu, jak donosi tutaj Konfederacja, powstał czarny rynek nacelowany na środki z K P O. To szok tych ofert jest od groma i są ogólnie dostępne na Facebooku. Ci ludzie musieli z góry wiedzieć, że dostaną dotacje. Skala korupcji Donalda Tuska jest coraz większa i jestem przekonany, że jeszcze nie dobiliśmy do dna. No ja myślę, że nie dobiliśmy do dna, to tam do dna to jest jeszcze daleko. Wydaje się w zasadzie, że to już jest dno, ale oni się przebiją jeszcze głębiej, znając zawziętość i zaciętość Tuska i Kierwińskiego. To ja myślę, że tutaj rekord na pewno zostanie pobity. Przecież to jest czyste, ustawione okradanie Polaków, zaplanowane z wyprzedzeniem. No z wyprzedzeniem, no to było, drodzy Państwo, ustawione. Jeśli rzeczywiście istniał rynek handlu spółkami z branży hotelarsko-restauracyjnej, gastronomicznej, odpowiadającymi parametrom pod K P O, to siara dla państwa jest większa niż myśleliśmy. Otóż nie, my wiedzieliśmy, drodzy Państwo, że ta siara jest już potężna, olbrzymia. Oni nas już do tego przyzwyczaili, bo oni mogą zrobić wszystko. W związku z tym, że taka jest konstytucja między innymi w tym kraju i w związku z tym, że tak manipulują przecież, yy, prawda, yy, nawet własnym elektoratem, byleby te rządy dostać, prawda, byleby sobie łapy na yy, polskich pieniądzach, na pieniądzach państwa polskiego położyć, no i z tego torcika zabrać akurat tyle, ile można w danym czasie, yy, a z drugiej strony nikt na nikogo kwitów nie wyciąga, no bo jak wiemy, my wam nic, wy nam nic. Co także jest, drodzy Państwo, bardzo ciekawe, ta mapka tych firm, które te dotacje otrzymały, ta mapka interaktywna opublikowana na rządowej stronie planu odbudowy, yy, prawda, już zniknęła, już jej nie ma. Za to prawdopodobnie jest także odpowiedzialna była szefowa P A R P u. No i tutaj mamy oczywiście w związku z doniesieniami medialnymi dotyczącymi nieprawidłowości przy udzielaniu dotacji z Krajowego Planu Odbudowy czynności sprawdzające wszczęła z urzędu Prokuratura Regionalna w Warszawie.
Pan Donald Tusk, nasz wybitny premier, oraz minister funduszy i polityki regionalnej Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, którzy zapowiedzieli kontrolę i oświadczyli, że nie zaakceptują żadnego marnowania środków z K P O. Drodzy Państwo, sieją i rozsiewają teraz propagandę na, yy, prawda, cały kraj, bo jak powiedziała pani z PARP-u, to oni mają kontrolować samych siebie, a więc wiadomo, prawda, czego ta kontrola tak naprawdę będzie dotyczyć. Oczywiście, że ostatecznie będzie dotyczyć, że winę za to ponosi była szefowa PARP-u, no tylko ja się dziwię, no skoro jest to taki skandal, to dlaczego była szefowa PARP-u teraz na polecenie Tuska nie trafiła za kraty? No jest podejrzenie naprawdę, yy, prawda, nie tylko, bo to jest rodzaj wyłudzenia, no to jest rodzaj kradzieży, także jeśli ona jest za to odpowiedzialna, to zakładam, że, drodzy Państwo, na wolności yy, by sobie chodzić nie mogła, ale może. A więc mamy, drodzy Państwo, yy, taki, yy, tak pięknie zapowiadający się dzień, ale to jest dopiero poniedziałek. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.